Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z numizmatyki. No i powiem Wam krótko. Parę, no może dwa, trzy dni temu y, robiłem sobie troszeczkę taki, y, <laughs> jakby to powiedzieć, y, mały remament. Y, no i znalazłem parę klaserków, parę puszek, parę różnych y, tego rodzaju rzeczy. No i w jednym z klaserów, większość było pustych, ale w jednym klaseru znalazłem takie, takie coś, taką jedną stronicę e, takich monetek. I to są chyba jedyne moje pozostałe monety e, z tamtej epoki, oczywiście polskie, choć też są zagraniczne, jakie jeszcze w moim domku się zachowały. E, no dobra, zaczynamy omawianie jakieś. Nie są to, od razu mówię, jakieś monety cenne, drogie. E, to są normalnie takie zwykłe obiegówki. Nie będę nic tutaj nadzwyczajnego nad nimi, po prostu się skupiał nadzwyczajnie. No a tam u góry mamy jeden grosz, dwa grosze, pięć groszy, dziesięć groszy, dziesięć groszy z lat osiemdziesiątych, a jedynka, dwójka, piątka są bodajże z czterdziestego dziewiątego, dwudziestka, pięćdziesięciogroszówka. To wszystko tak poukładane nominałami. E, Może skupmy się najbardziej na tych oto dwóch monetach. E, o, dwuzłotówki. To są bardzo słynne złotówki z jagodami. One były przez bardzo długi okres w obiegu, od lat pięćdziesiątych do siedemdziesiątych. Powiem Wam, naprawdę bardzo, bardzo ciekawe monety. Pod względem takim, że w stanie takim igła i minus igła to są naprawdę one bardzo drogie. Chyba zależy to od roczniku, z pięćdziesiątego ósmego roku są bodajże najdroższe. Widzicie, bardzo dużo osób, jeśli skupuje te monety, patrzy na taki mały szczegół. Widzicie te owocki, pera? Tam są takie kropeczki, gdzie wypuszczają liście, pera? Po lewej stronie te kropeczki na tych owockach zachowały się nawet bardzo dobrze, a po prawej już po prostu się zamazały. To znaczy, że ta po prawej jest w gorszym stanie i była bardziej po prostu używana. Co tu dalej? Popatrzymy jeszcze o, na piątki. Widzicie, tutaj mamy piątkę i tu mamy piątkę. Są to piątki z rybakiem. Pamiętam, jeszcze parę lat temu była taka moda na te piątki z rybakiem, że one są bardzo drogimi monetami. Tak, były bardzo drogie, ale w idealnych stanach i to tylko w jednym roczniku, bodajże w pięćdziesiątym ósmym, pięćdziesiątym dziewiątym. I ta cała sieć oraz rybak, jego strój musiały się zachować w bardzo dobrym stanie, czyli no, musiały być wszystkie szczegóły zachowane, widoczne, tak jak wybiła to mennica. Aby to było trudne, bo jest to moneta aluminiowa i bardzo łatwa po prostu w ścieraniu, w wytarciu. Kolejne monety to jest dziesiątka, to jest pierwsza tutaj chyba miedziana monetka, albo jakaś e, miedź, nikiel, jakiś taki e, po prostu z, e, Po prostu taki ma tutaj, <laughs> widzicie, znowu mi wypadło z głowy, stop, o. Bolesław Prus i Adam Mickiewicz. To są dziesięciozłotówki. Bardzo kiedyś na nie polowałem, choć ich jest bardzo dużo. Kiedyś je sobie tutaj je po prostu znalazłem i tutaj sobie je dałem. Tutaj dalej mamy dwadzieścia złotych, później mamy kolejne dwadzieścia złotych, ale już z Marcelim Nowotko oraz dwadzieścia złotych, które pokazuje, nie wiem, czy to jest dobrze widoczne, ale tam jest po prostu pole, nie wiem, pszenicy i wyrastający z tego pola wieżowiec. To miało pokazywać potęgę Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Mało widoczne, ale jednak e, można się do tego po prostu, e, można to po prostu wypatrzyć. E, mam taką ciekawą, e, ciekawą historię związaną z tymi dwudziestkami, przynajmniej z tym wieżowcem i z Marcelim Nowotko. Kiedyś, pamiętam, na placu zabaw była taka po prostu karuzela, która musiała, nie wiem, na placu zabaw, to były jakieś może ogródki i tam był po prostu taka atrakcja, że była taka karuzela na żetony. No i po prostu trzeba było iść do baru, kupić ten żeton i sobie mogłeś na tej karuzeli jeździć. No i e, karuzela funkcjonowała po wrzuceniu właśnie monety o takiej średnicy jak ta dwudziestka. Dlatego pani e, sprzedawczyni e, po tam złotówce, po dwóch dawała taki żeton. I ja jako mały numizmatyk e, wykryłem, że to nie jest żeton, tylko stara moneta i po prostu sobie je wziąłem, a karuzelę sobie odpuściłem. No taka, taka śmiechostka. No i mamy jeszcze tutaj ostatnie cztery, o pięćdziesiąt setka z takimi tutaj oto, nie wiem, z kwiatkiem, z liśćmi. No i mamy czterdziestolecie P R L-u, czyli osiemdziesiąty czwarty rok, bo jak wiemy, manifest lipcowy w Lublinie został wydany w lipcu czterdziestego czwartego, czyli P R L w czterdzieści lat obchodził w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. I myślę, że dwie najładniejsze monety, czyli pięćdziesięciolecie wojny obronnej narodu polskiego, czyli rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, rozpoczęcie się wielkiego konfliktu drugowojennego oraz Solidarność z ukazującym nam Gdańskiem, z tymi krzyżami przy stoczni, z kościołem mariackim, pięknym, ogromnym gotyckim kościołem, bodajże chyba największym na świecie. No oraz mamy tutaj po prawej stronie wieżę ratusza. I jeszcze jedna rzecz. Ten odcinek skupi się też na ciekawostkach. Tutaj mamy jeszcze jedną monetkę. To jest monetka pięćdziesięciozłotowa z Ignacym Łukasiewiczem. Ignacy Łukasiewicz, no można powiedzieć, bardzo dobry uczony. On stworzył w Polsce przemysł naftowy, wynalazł lampę, lampę naftową oraz założył pierwsze na terenach polskich w dziewiętnastym wieku Z tego co ja wiem, te rafinerie, rafinerie naftowe na Galicji. Dobrze, tak to się prezentuje. Tak, tak. No i e, jeszcze co my tu mamy? Jakieś monetki? Mamy jakieś monetki. A, mamy, tak, tak, tak. Tutaj, o, przybliżmy teraz tutaj. Mamy dziesięć kopiejek, piętnaście i dwadzieścia kopiejek. To są radzieckie kopiejki e, z lat sześćdziesiątych. E, Z tyłu mają bodajże, żeby was nie okłamać. Zobaczymy. Tak, godło Sojuza. No i tutaj mamy na dole Reichsmarki oraz marki trzeciej Rzeszy. Reichsmarki to ta tutaj mniejsza, to nie jest Reichsmarka, przepraszam, pomyliłem się, to są feningi, czyli takie groszówki nasze, odpowiednik naszych groszówek. pięć feningów z dziewięćsetnego, pięćdziesiąt feningów z dwudziestego pierwszego oraz pięćdziesiąt feningów już trzeciej Rzeszy, czyli z roku trzydziestego dziewiątego. I na uwagę zasługuje oto tutaj ten orzeł hitlerowski trzymający w szponach niemiecką szwas-, swastykę. E, dobrze, to są wszystkie monetki, które chciałem Wam omówić tutaj w tym klaserku, ale skupmy się jeszcze na takich dwóch ciekawostkach, bo chciałbym Wam jeszcze te dwie ciekawostki pokazać. E, byłem w banku niedawno opłacić po prostu e, rachunki. No i e, stoję przy kasie i patrzę, e, kasjer ma taki, nie wiem czy to dobrze widać, coś tak widzę, że nie łapie ostrości, chociaż może, może to mi się tak wydaje. No i kasjer miał taki worek. Ja sobie myślę, o worek, pewnie może dostał monety do kasy, prawda? Ale coś mi tak inaczej one mignęły. Ja mówię, przepraszam, czy to jest jakaś moneta kolekcjonerska? On mówi, tak, to jest pięciozłotówka. Ja sobie myślę, wow, tyle, ten to zaraz pewnie będzie więcej kosztowało. On mówi, piątka za piątkę. No to dałem tą piątkę i dostałem taką kolekcjonerską piątkę z tego roku z e, Kościołem Mariackim. No, Kościół Mariacki, piękny zabytek, chyba jeden z najładniejszych zabytków naszych, e, naszego kraju, a najładniejszy, bo według mnie zabytek oprócz katedry wawelskiej e, Krakowa. Kościół Mariacki, wyróżniający się przepięknym we swoim wnętrzu ołtarzem, typowo gotyckim ołtarzem ręki mistrza Wita Stwosza. Piękna naprawdę barok, piękna gotycka świątynia. Z takim nawet powiedziałbym, mi się kojarzy trochę bizantyjskim wnętrzem. Takie kolory ma ciemne, ciemny, ciemny, ciemny granat, ciemny pomarańcz, taki ciemny, ciemny, czer-, ciemna czerwień, żółć. Bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. No i tak te piątki wyglądają. Z tyłu też się dosyć różni. Taka wydaje mi się bardziej nowoczesna niż ta nasza piątka, która jest cały czas w obiegu. Przypatrzcie się.
No i myślę, że już się przypatrzyliście. Ta po prawej jest to nasza oryginalna piątka, która jest dzisiaj w obiegu. dziewięćdziesiąty czwarty, a tutaj dwa tysiące dwudziesty, czyli dwadzieścia sześć lat różnicy. Obydwie mi się podobają. Jeszcze różnią się tym, że po prostu na rancie tutaj mamy steblowanie takie po prostu kreskowe, a tutaj mamy wyryte litery Narodowy Bank Polski. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, to z tej strony chyba lepiej. N B P, N B P, N B P. Dobrze, tak to się prezentuje. I ostatnie jeszcze takie do, do Was pytanie na tym odcinku. Mam tutaj taki żeton. Nie wiem, co to, może żeton, może jest to moneta. Jest to moneta pochodząca z Casino de Monte Carlo, Société des Bains de Mer. Widzimy tutaj przedstawiające jakieś pewnie kasyno, palmy, no typowe Monako. Moneta, nie wiem co to jest. Z tyłu mamy jakiś nominał zero przecinek pięć, czyli połówkę. I znowu Casino de Monte, Tar, Monte Carlo, S B M. Nie wiem co to jest. Może to jest jakiś żeton, może jest to normalnie nominał pół eurówki, albo nie wiem, naprawdę. Nawet kiedyś się orientowałem co to jest. Chciałem poszukać, przeczytać coś o tym, ale po prostu tego nie znalazłem w sieci. Może teraz bym znalazł, ale może jeśli będziecie wiedzieć, to napiszecie, napiszcie mi w komentarzach, bo jestem dosyć ciekawy, co to jest za moneta. A ja się w tym momencie już z wami pożegnam. To są chyba już moje ostatnie monety, jakie tutaj e, na tym kanale zaprezentuję, bo już więcej nie mam. A zapraszam Was do kolejnych odcinkach, do odcinków, w których skupimy się na polskich banknotach. Cześć!